Yo, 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 yo. O, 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 o. Wchodzę mu do dupy, on zapomniał lewatywy. Wciągam sobie loda, lubię smak prezerwatywy. Po skończonym spuście idziemy se na maczka. Ja mój ziom, drugi ziom, do spermiona paczka. Lubię takie gierki, kiedy ziomki liżą jajka. Strzelam przez godzinę, kawał ze mnie jest tu grajka. Zlizuję faciala, ziomek tutaj jest niemiły. Skacze góra dół, żeby mordzia był szczęśliwy. Wyślizgnął się z rąk, jego fiut mega wiły. Łóżkowa afera, ja dolewam tu oliwy. Zamiast whisky spuszczam się do coli. Ona woli moli, a ja walę do pornoli. Czy, czy, czy się suki, co ma dwa duże dziury? Wolę przespać się z kolega dla jego najnowszej fury. Yo, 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 yo.